Cześć kochani, wiem, że bardzo lubicie filmy, w których przerabiam ubrania, a jeszcze bardziej, jeżeli są to ubrania z lumpeksu. Tak jak e, ostatnio udało mi się nagrać film, w którym przerobiłam spodnie z lumpeksu, za które zapłaciłam jedynie dziesięć złotych. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to odsyłam Was do niego, link znajdziecie w opisie. A dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym również przerobię coś z lumpeksu e, i tym razem będzie to podkoszulka, za którą zapłaciłam jedyne dwa złote, także naprawdę mega, mega mało. To, co mi się w tej podkoszulce najbardziej spodobało, to to, że ma ona takie delikatne pudrowo-fioletowe i pudrowo-niebieskie paski, e, aczkolwiek jako sama podkoszulka nie wygląda najfajniej, dlatego stwierdziłam, że ją przerobię i zrobię z niej spódniczkę razem z topem. Tak wiem, to będzie dosyć spore wyzwanie, em, no ale mam nadzieję, że mi coś z tego wyjdzie. Ja lubię takie wyzwania, także cieszę się na samą myśl o tym filmie. I jeszcze przy okazji tak szybko zaproszę Was na mój Instagram, na którym ostatnio pojawiło się sporo nowych zdjęć, dlatego że właśnie wczoraj wróciłam z Openera. No i oczywiście wszystkie stylizacje zostały sfotografowane i opublikowane na moim Instagramie. Swoją drogą najbardziej spodobała Wam się czwarta stylizacja z ostatniego dnia, gdzie, co ciekawe, miałam na sobie spodnie oraz kurtkę z lumpeksu. Także jak widzicie, klasycznie lumpeks wygrywa ze wszystkimi innymi stylizacjami. I tą kurtkę, którą miałam na sobie, właśnie było o nią strasznie dużo pytań, to ja ją zrobiłam kiedyś na jednym z filmów. Doszyłam do niej róże i nie wiem, czy wy kojarzycie ten film, czy nie, ale jest on już naprawdę bardzo, <laughs> bardzo, bardzo stary. No ale właśnie taka ciekawostka, że zrobiłam ją sama. No i co, nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania tego filmu. Miejmy nadzieję, że uda mi się zrobić tą spódniczkę razem z topem ze zwykłej podkoszulki.
Na samym początku rozcinam podkoszulkę na dwie części, oczywiście z góry zrobię top, z dołu będzie spódniczka. Teraz dół wywijam na lewą stronę, a następnie sięgam po mydełko i mydełkiem zaznaczam miejsce do przeszycia mojej spódniczki. Upinam wszystko szpilkami, aby materiał nie przesuwał mi się podczas szycia na maszynie. Po przeszyciu spódniczki odcinam nadmiar materiału, zostawiając około centymetr od miejsca przeszycia. Teraz sięgam po gumkę, którą możecie zakupić w Pasmanterii i jak widzicie odmierzam dokładny obwód mojej spódniczki i dodaję jeszcze jeden centymetr na przeszycie.
Teraz przypinając szew do szwu, e, przypinam całą gumkę do spódniczki, podwijając jej krawędzie. I tak wiem, że tutaj przydałoby się zrobić normalny pasek do spódniczki, a nie przyszywać surową gumkę, która jest na widoku, ale niestety, jak widzieliście, miałam bardzo ograniczoną ilość materiału. Na koniec przepięłam jeszcze szpilki w drugą stronę, abym mogła swobodnie po nich szyć. Spódniczka gotowa, czas zająć się topem i tutaj, jak widzicie, również zaznaczam sobie mydełkiem miejsca, po których zaraz będę szyła, aby zmniejszyć górę. Odcinam nadmiar materiału również w odstępie centymetra, tak jak w przypadku spódniczki. Teraz będę zwężać rękawy i tutaj, jak widzicie, najeżdżam troszkę mydełkiem na poprzednie przyszycie, ponieważ stwierdziłam, że jednak poszerzę troszkę e, pachę. Tutaj na rysunku mam nadzieję, że mniej więcej jakoś widzicie, o co dokładnie mi chodzi. E, no i przez to, że przecięłam poprzedni szew, to muszę go jeszcze raz zamocować. Teraz odcinam niepotrzebny pasek przy dekoldzie. Teraz czas podwinąć wszystkie miejsca przecięcia. Ja zaczynam od pach i przypinam wszystko szpilkami. Kiedy przeszyłam już obie pachy, czas podwinąć dekolt, przypiąć wszystko szpilkami i również przeszyć.
Dla ozdoby kupiłam w pasmanterii jeszcze taką tasiemkę z frędzelkami i jak widzicie również ją zszyłam e, tak jak w przypadku gumki do spódniczki. No i teraz przypinam ją do mojego topu i za chwilę będę to przyszywać.
No i tak prezentuje się gotowy top i gotowa spódniczka. E, zaraz pokażę Wam cały komplet na sobie. Ale wiecie, co jest najlepsze? W ogóle to mamy już kolejny dzień, ale nieważne. Najlepsze jest to, że gdy kupowałam tą podkoszulkę i stwierdziłam, że zrobię z niej króciutki top i krótką spódniczkę, to mieliśmy codziennie po trzydzieści pięć stopni. I były takie upały, że nie dało się wytrzymać. Natomiast teraz codziennie jest po piętnaście, siedemnaście stopni, ciągle jest deszcz, jest mega, mega, mega zimno. Ja po prostu zamarzam, dla mnie to jest zima, a nie lato. I za chwilę będę musiała wyjść w tym komplecie na zewnątrz, żeby dla Was to jakoś ładnie nagrać. Mam nadzieję, że docenicie moje poświęcenie. No i niestety ta podkoszulka mogła być troszkę dłuższa, dlatego że wyszła mi z tego mocna miniówka. I przez to, że jest zimno na zewnątrz, to efekt końcowy pokażę Wam razem z kurtką, o której mówiłam na samym początku tego filmu. Dobra, no to przebieram się w to wszystko i lecę pokazać Wam efekt końcowy. Brudna kamerka jest. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że idę w miniówie i jeszcze mam okulary przeciwsłoneczne, jakby było nie wiadomo ile stopni, a wszyscy wokół chodzą w kurtkach, w długich spodniach i no.
Wiecie co, jednak nie jest tak zimno. Nawet wyszło trochę słońca i jest spoko. Dzisiaj jest troszkę cieplej. A tutaj mój operator. <laughs> Ale powiem wam, że mega, mega niekomfortowo czuję się w tak krótkiej spódniczce i mam wrażenie, że wszyscy się na mnie patrzą i chcę już do domu. Chodź, Peter, szybciej. Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. Okej, tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał i dajcie koniecznie znać, czy chcecie, żebym częściej przerabiała jakieś ubrania z lumpeksu. Powiem wam, że mi takie filmy bardzo się spodobały, bardzo lubię je nagrywać, więc jeżeli wy również lubicie je oglądać, to będzie tego znacznie więcej, tylko dajcie mi znać, czy tego właśnie chcecie. No i co, odsyłam was jeszcze do ostatniego filmu, w którym przerabiałam spodnie i już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć!
Basia Basa Astral.